Gdybym zapytał was, z czym kojarzy wam się Pet Simulator X, wielu z was odpowiedziałoby pewnie, że z huge petami. Dlatego dzisiaj opowiemy sobie o wszystkich darmowych sposobach na huge pety. Jeżeli chcecie się dowiedzieć o wszystkich darmowych sposobach, jakie są na pozyskanie huge'a, koniecznie oglądaj do końca. I zacznijmy sobie od czegoś, co tak naprawdę nie wymaga od nas niczego, tylko tego, żebyśmy byli w grze. Jak widzicie, na górze mamy coś takiego jak prezent i u mnie on jest gotowy do odbioru. Co jakiś czas, będąc w grze, możemy odebrać sobie prezent. Jak widzicie, ten mogę odebrać, ten będzie za cztery i pół minuty, ten za czternaście i tak dalej, i tak dalej. Na samym dole też jest informacja, że mamy szansę na huge peta. Z doświadczenia już wiem, że huge pet może polecieć z tego oraz z tego prezentu. Tego nigdy nie słyszałem, żeby poleciał. Więc tak naprawdę nasz pierwszy darmowy huge pet może być po prostu za to, że jesteśmy w grze i sobie odbieramy prezenty. Tutaj bardzo ważną rzeczą jest to, żebyście naprawdę, jak widzicie, że macie do odebrania prezent, odbierzcie go sobie. No i mi osobiście jeszcze nigdy nie poleciało, ale ostatnio jak sobie biłem skrzynię na Doodle Worldzie, to jednemu z moich subskrybentów poleciał. Także na pewno warto. Bo w sumie dużym plusem też jest to, że możemy sobie zostawić postać na awku, co jakiś czas przyjść, nacisnąć spację, żeby postać podskoczyła, żeby nas nie wylogowało. No i mamy przez to szansę na huge'a. Czyli zerowy wkład własny, a możemy mieć huge'a i to takiego cupcake'a. Bo z tych giftów, jeżeli już jakiś huge leci, to zawsze jest to cupcake. Najtańszy huge, jaki jest w grze, to jest Huge Hellrock. Ja tutaj mam wersję gold, ale mówimy tutaj o zwykłym. Jego cena zazwyczaj wynosi osiem i pół biliona. No i ostatnimi czasy Preston, no nie oszukujmy się, dba nawet o tego Pet Simulator X, bo dosyć często są aktualizacje. A gdy pojawia się aktualizacja, to tutaj nad tą fontanną jest zazwyczaj odliczanie. I gdy czas dobiega końca, trzeba być koniecznie pięć minut wcześniej, żeby otrzymać darmowego hype gifta. Wyglądają one w sposób następujący i są tutaj dwie metody. Pierwsza metoda, możemy sobie otworzyć takiego gifta i jak widzicie, mamy tutaj zero przecinek jeden procent szansy na to, że poleci nam huge. Ale jest też druga metoda, która moim zdaniem jest szybszą drogą do pozyskania huge'a. Wyobraźcie sobie, że chwilkę mamy update. Wchodzimy sobie do gry, jesteśmy pięć minut wcześniej, tutaj jest odliczanie, no i możemy sobie odebrać takiego hype gifta. A co gdyby wejść z dwóch, trzech albo nawet czterech kont? Cena takiego hype gifta na Trading Plazie to jest około jeden bilion. Ostatnio nawet widziałem, że schodziły za półtorej biliona, czyli w najgorszym wypadku osiem takich hype giftów i macie swojego pierwszego huge'a za darmo. Aktualizacje zazwyczaj są w soboty, także jeżeli chcecie otrzymać takiego hype gifta, a nie chcecie robić multikont i wystarczy wam jeden, po osiem tygodni i mamy pierwszego huge peta. Tylko koniecznie trzeba być te pięć minut przed czasem, inaczej nie ma, nie ma, drogi widzu, nie dostanie się hype gifta. Swoją drogą, jeżeli już macie te hype gifty i chcecie je otworzyć, nie wiem, czy to pomaga, ale ja sobie zawsze włączam te dwie rzeczy, no i ja je sobie otwieram. Tutaj nawet mam z poprzedniego update'u, więc może zobaczymy sobie, czy mam szczęście. Otworzymy sobie jednego. Golden Party Dog, także drogi widzu, ja go nie chcę oczywiście, on jest dla was. Napiszcie w komentarzu, że chcecie peta, ja wam tego peta dam, ja wam te pety powysyłam. Skoro mowa jest już o rozdawaniu petów, to czasami jest tak, że niektórzy rozdają huge pety. I teraz sobie myślisz pewnie, co ty w ogóle gadasz za farmazony? I patrzcie na to. Na dziesięć tysięcy subskrypcji na moim kanale rozdałem oto tego huge peta. Dodatkowo dałem od siebie tego huge peta. Na dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji rozdałem tego huge peta. Dodatkowo dałem też tego huge peta.
Także bardzo miło mi widzieć, że kanał tak szybko się rozwija, jesteście tutaj, dlatego na trzydzieści pięć tysięcy rozdam wam tego Huge'a. No nie mam go aktualnie w ekwipunku, ale Yoshi powiedział, że da, więc będziemy mieli. W sumie to wy będziecie mieli, bo ja będę go miał tylko po to, żeby wam go oddać. Także drogi widzu, jeżeli chcesz wziąć udział w naszej zabawie dla subskrybentów, jak sama nazwa wskazuje, musisz po pierwsze być subskrybentem, po drugie polubić ten filmik, po trzecie w komentarzu napisać, że chcesz peta, chcesz Huge'a, obojętnie, i zostawić swój nick w komentarzu. No bo jeżeli nie zostawicie swojego nicku, no to skąd mam wiedzieć, komu wysłać? No nie wiem. Nie wiem. A tak wam tylko zdradzę, że jeżeli dobijemy za jakiś czas, mam nadzieję, sto tysięcy subskrypcji, to będzie coś naprawdę grubego do rozdania. Także jeżeli chodzi o tego unicorna, to muszę trochę poczekać, bo Yoshi jest moim kurierem i ma mi dostarczyć tego huge peta, no ale chyba wszyscy wiemy, jak to wygląda z kurierami. No nie spieszy się im, ale i tak dostarczą. Natomiast jeżeli jesteś typem gracza, który lubi sobie farmić po mapie, czyli po prostu chodzi i sobie tak wszystko otwiera, to mam sposób, który może ci się spodobać. Pewnie wielu z was już wie, że są na mapie huge, które można po prostu sobie kupić za walutę, jaka jest w grze. Na tym świecie na przykład są to rainbow coiny. Czyli gdy już odkryjemy sobie cały Cat World i zdobędziemy już dużo, dużo pieniędzy, możemy sobie wejść tutaj, pod wodospad, wchodzimy sobie tak, jesteśmy w fajnej komnacie, gdzie jest jajko z dwoma huge'ami, które możemy mieć no praktycznie za darmo, bo nie musimy wydawać na to ani grosza. Jedynie co, no to waluta w grze. Od razu oczywiście sprawdzimy, czy poleci mi za pierwszym razem. No tutaj trochę gorzej, żeby mi poleciało, ale to wiadomo, to jest huge pet, na niego jest mała szansa, ale najważniejsze jest to, że jest szansa. Także widzowie drodzy moi kochani, jeżeli chcecie otrzymać darmowego huge'a, to jest dobry sposób na zdobycie go. No bo tak naprawdę co musicie zrobić? Grać. I nic więcej. No nie oszukujmy się, te huge są bardzo ładne. Kolejnym miejscem, gdzie można dostać huge peta za darmo, jest oczywiście najnowsza kraina, czyli Doodle World. Mamy tutaj jajko z dwoma huge'ami. Pierwszy jest w wersji zwykłej, drugi jest w wersji gold. No i tak jak na Cat Tide'ze potrzebujemy tutaj tylko i wyłącznie takich pieniążków. A co robić, żeby je mieć? No najlepiej obejrzeć sobie odcinek, który właśnie wyskoczył wam tutaj. Także jeżeli jeszcze nie wiecie, co zrobić, żeby mieć pieniądze na tym świecie, na koniec filmu będzie filmik, w którym możecie kliknąć, przekieruję was tam. No i gwarantuję wam, że wtedy będziecie zadowoleni. A jak już jesteśmy w ogóle przy Doodle Worldzie, mamy tutaj shopę. Jak sobie do niej wejdziemy, to mamy gigantyczną skrzynię, którą warto bić, ale mniejsza o tym, ponieważ tutaj jest kolejny huge pet. Jedno takie jajko kosztuje trzysta czterdzieści tysięcy, także no troszkę trzeba niestety nafarmić sobie tego golda, ale warto, bo rozmawiamy sobie cały czas o darmowych huge'ach. W międzyczasie przyszedł nasz kurier Yoshi Wixap. Spójrzmy, co nam chce dać. Huge Anime Unicorn. Także spójrzcie, to będzie wasz huge z okazji trzydziestu pięciu tysięcy subów na tym kanale. Także jeżeli jeszcze tego nie robicie, klikajcie teraz subskrypcję, piszcie w komentarzu, że chcecie peta, koniecznie lajkujcie ten filmik i wysyłajcie do znajomych, udostępniajcie na swoich Discordach, obojętne. Im dalej ten film dotrze, tym będzie lepiej tak naprawdę, bo szybciej uzbieramy te trzydzieści pięć tysięcy. Kolejnym super sposobem są najnowsze mythicale. I pewnie wielu z was myśli sobie, o co teraz mi chodzi. Ale tak jak wcześniej wspomniałem, najtańszy huge pet kosztuje osiem i pół biliona. Gdy wychodzą jakieś nowe mythicale, czyli na przykład jak mamy tutaj sobie te dwa, no ja już mam je w wersji rainbow, to każdy z nich kosztuje około jednego Biliona, nawet trochę więcej. Czyli naprawdę osiem takich mitików i mamy kolejnego huge'a do kolekcji. Fajne jest też to, że później, jeżeli już mamy tego huge'a i chcemy po prostu nafarmić sobie troszeczkę więcej sianka, możemy go zrobić sobie w wersji Dark Matter. Czyli idziemy sobie do miejsce, klikamy Make, zaznaczamy te dwa, trzy dni nam się robi, kosztuje to pięćdziesiąt tysięcy. No i mamy wtedy takiego jednego gagatka w wersji Dark Matter, no a jego cena przez to idzie w górę. Więc to był taki naprawdę szybki sposób na to, jak się szybko dorobić, żeby mieć huge peta, ale uwierzcie mi, na Trading Plazie naprawdę bardzo wiele osób stara się kupić te mitiki, bo gdy one wychodzą, są one rzadkie, dlatego im szybciej je zdobędziemy, im szybciej je sprzedamy, tym tak naprawdę lepiej. Z czasem, wiadomo, jest ich więcej, ich cena spada. Następny sposób związany jest z Trading Plazą. Ponieważ często bywa tak, że wchodząc na Trading Plaza możemy trafić na naprawdę dobre perełki. No i ja wam się przyznam, że parę razy mi się udało trafić na fajne perełki. Może i niekoniecznie mowa tutaj o huge'ach, ale bardzo często kupowałem jakieś ekskluzywy za naprawdę drobne. Pokażę wam to na najprostszym przykładzie. Tutaj ktoś wycenił flop na sto bilionów? Dobra, to jest za drogo, ale mniejsza. Chodzi o to, że czasami ktoś zamiast napisać sobie sto bilionów, tak jak w tym wypadku, napisze sobie sto milionów, bo sobie klika zera. Właściwie nie wiem, czy wiecie, ale możecie podczas ustalania ceny napisać sto b jak Bartek lub sto m jak Magda. I wtedy wyskakuje wam dokładna cena, nie musicie bawić się w te zera. No, ale czasami zdarza się naprawdę tak, że ktoś tutaj zamiast sto bilionów da sto milionów i można mieć coś fajnego. Dlatego jestem pewien, że jeżeli poświęcicie dużo czasu na Trading Plaza, będziecie często zmieniać serwery, a czasem wejdziecie sobie po prostu na lepszą Trading Plazę, to uda wam się dorwać jakieś fajne rzeczy i może nie będzie to koniecznie huge, ale, ale będzie to coś, co możecie sprzedać drożej. No jak drożej sprzedacie, to szybciej kupicie sobie huge'a, no proste. Następny sposób związany również jest z Trading Plazą. Z tym, że tutaj najlepiej sobie wejść na tą lepszą Trading Plazę. Myślę, że nikomu nie trzeba tłumaczyć, bo każdy wie, jak to zrobić. No i mi się tak jeszcze nie poszczęściło, ale mam znajomego, któremu się poszczęściło i po prostu wchodząc na lepszą Trading Plazę, wszyscy mają bardzo, bardzo dużo gemów. Najpierw szybka foteczka z widzem. Także pozdrawiam wszystkich widzów. No i przez to, że oni mają naprawdę tak dużo tych gemów, to są jacyś tacy zazwyczaj milsi, mi się wydaje. I na przykład mój kolega za darmo dostał Huge Elfcata w wersji Gold. Serio, za darmo. Gościu po prostu wysłał trade'a i mu dał gościu Huge'a. Ale to tam naprawdę ludzie mają czasami po osiemset bilionów, gdzie ja nigdy tyle nie miałem. Ale może będę miał, jeżeli pójdziecie do skrzynki i mi wyślecie, widzowie, jakieś gemy albo huge, albo chociaż ekskluzywy. To sobie też kupię za niedługo jakiegoś lepszego huge'a. Także w dzisiejszym odcinku, drodzy widzowie, to jest tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, zostawić lajka, napisać komentarz i na trzydzieści pięć tysięcy rozdajemy tego huge'a, którego z jakiegoś powodu Yoshi nazwał Baba. Także jeżeli chcecie tą babę unicorna, wiecie co robić. Lecimy, kochani, po sto tysięcy. Mam nadzieję, że to się wydarzy w tym roku. A jeżeli zostałeś do końca, pamiętaj o tym, że wyskakuje ci tutaj filmik, jak szybciej farmić doodlecoiny. Zapraszam cię również na mojego Discorda, gdzie co jakiś czas rozdajemy jakieś petsy za darmo. No i co? Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!